All I need is love.
Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Porady Wokalne Pierwszej Pomocy. Chciałam Was prosić, żebyście zasubskrybowali mój kanał i zostawili lajki. Dzisiaj witam Was w mojej szkole, którą stworzyłam, ale też i prowadzę. Jest to autorska szkoła muzyki rozrywkowej i wokalistyki. Jak sama nazwa wskazuje, nie tylko można się tutaj uczyć wokalu, ale również gry na różnych instrumentach muzycznych. Kochani, gitara oprócz strun posiada pudło rezonansowe, które powoduje, że dźwięk jest mocniejszy, piękniejszy i bardziej dźwięczny. Rzuć dźwięk na maskę to określenie pochodzące z teatru starogreckiego. A o co właściwie chodzi? Chodzi o to, żeby rzucić dźwięk na rezonatory, które też posiadamy jako ludzie. Tu, gdzie mamy zatoki. Rzucamy dźwięk na te rezonatory tak, aby czuć go, jak drga w tym miejscu. Dzięki temu Twój dźwięk będzie mocniejszy, piękniejszy i bardziej dźwięczny. Zaśpiewaj długi dźwięk i poczuj jego drgania. Uważajcie, żeby nie zejść dźwiękiem za nisko, bo wtedy zamiast rzucić dźwięk na rezonatory, zaczniemy nosować, a nosowania nie wolno nam robić. A. Dopiero połączenie wielu zasad da nam piękny, profesjonalny wokal. Dlatego słuchajcie mojego kanału. Do zobaczenia.